Ambitna reżyserka, korzystając z nadprzyrodzonych mocy, postanawia zemścić się na nieuczciwym producencie. Tak brzmi opis tej produkcji na Filmwebie i totalnie nie oddaje tego, o co w ogóle tutaj chodzi i z czym będziemy się mierzyć, a będziemy mierzyć się z wieloma bardzo, bardzo dziwnymi rzeczami. Trochę to jest tak jak z komentarzami pod grami na Steamie, które totalnie nie odnoszą się do tych gier i trudno zgadnąć, o co w ogóle chodzi. No bo właśnie ten serial to bardzo dziwna podróż. Cześć, z tej strony Ola i będę dzisiaj recenzować bardzo dziwną produkcję i wydaje mi się, że dziwny to jest słowo klucz przy tym serialu, ośmiodcinkowym serialu pod tytułem Nowy Smak Wiśni z Rosą Salazar w roli głównej, znanej między innymi z Undone i o rany. W ogóle nie wyobrażam sobie, żeby ktoś inny wcielił się w tę rolę, bo ona gra tutaj fantastycznie i robi tę rolę. Robi też tę produkcję i naprawdę trudno mi sobie wyobrazić, że o, ktoś inny pojawiłby się w tym serialu i okej, nie wiedziałabym, że miałaby to być Rosa Salazar, ale bez niej to nie byłoby to samo. I początkowo obejrzałam sobie jeden odcinek i byłam nim totalnie zmęczona. Nie zmęczona tym, że o rany, co ja w ogóle zobaczyłam, jakie to fatalne. Nie, nic z tych rzeczy, bardziej zmęczona tym, że nie wiedziałam w ogóle, co tutaj się dzieje. Było aż tak dużo dziwności, dziwnych akcji, no właśnie, dziwnych, że po prostu przerwałam i stwierdziłam, że robię przerwę, wrócę do tego później. Ale coś było takiego magnetycznego w tej produkcji, że obejrzałam kolejny i kolejny i w ogóle wciągnęłam ten sezon i naprawdę niczego nie żałuję, bo chociaż ta produkcja w Polsce zbiera takie sobie opinie, to zasługuje na uwagę pod wieloma względami. Pod takimi, że mamy tutaj ujęcie szamanizmu, że ten opis w ogóle nie zachęca do obejrzenia tej produkcji, a ona kryje w sobie coś znacznie więcej i to ujęcie szamanizmu jest tutaj naprawdę arcyciekawe. I postaram się przybliżyć jakoś fabułę tej produkcji w miarę bez spoilerów, więc mamy reżyserkę, właśnie w nią wciela się Rosa Salazar i ona udaje się do Los Angeles, bo ma się spotkać z wielkim producentem, który chce zrobić film pełnometrażowy z krótkometrażówki, którą ona nagrała, z krótkometrażówki, która nazywa się Oko Lucy i jest horrorem i wszyscy zastanawiają się, jak to się stało, że Lisa Nova zrobiła taką produkcję, w ogóle jak powstały te sceny, sceny mrożące krew w żyłach, sceny, które trudno wytłumaczyć jakimiś efektami specjalnymi, bo wiecie, w niej jest coś mrocznego, coś bardzo, bardzo dziwnego. No i właśnie udaje się do Los Angeles i zostaje wyrolowana, bo Lou Burke, czyli ten producent, twierdzi, że ona jest niedoświadczona i jest w niej coś dziwnego. No właśnie, więc ktoś inny zajmie się reżyserią tej produkcji, a ona poprzysięga zemstę przy współpracy z szamanem.
A przynajmniej wszystko na to wskazuje, która zwie się Boro. Przynajmniej tak się wszystkim przedstawia i wszędzie pojawia się z kotami, które również odgrywają tutaj istotną rolę. No i właśnie tak zaczyna się ta podróż. Podróż po świecie szamanizmu, podróż pełna mglistych, rozmytych kadrów, podróż niesamowicie dziwna i opis, który bardziej pasowałby tej produkcji, powinien brzmieć tak, że Lisa Nova przeprowadza się do Los Angeles i nagle zaczyna wymiotować kotami, nie wiedzieć czemu. I to żaden eufemizm, bo faktycznie tak się dzieje, a dodatkowo szamance, która jej pomaga, towarzyszy armia zombie. Więc tak powinien brzmieć opis, a nie tak, jak jest prezentowany wszędzie, ale też wydaje mi się, że mało osób skusiłoby się na tę produkcję, bo brzmi dziwacznie. No ale właśnie bardziej oddaje sedno tego serialu. No ale zanim bardziej zagłębię się w temat, chciałam zaprosić do subskrybowania tego kanału, ponieważ pojawiają się tutaj różne recenzje, właśnie głównie filmów i seriali, zwykle od razu po premierze. Tutaj potrzebowałam jednak chwili oddechu, żeby to wszystko jakoś przetrawić. I jestem także bardzo, bardzo ciekawa Waszych opinii, więc komentujcie, ja odpisuję na praktycznie wszystkie komentarze. I mnie najbardziej zaskoczyło to, jak oddana jest tutaj kwestia szamanizmu i czarnej magii i tego, że jeżeli chcesz coś osiągnąć właśnie na skutek czarnej magii, to musisz coś dać od siebie, że to nie jest tak, że to się bierze z próżni, czerpana jest ta moc z czegoś, tak jak w tych wszystkich voodoo, juju i hoodoo. Wszystko bierze się z czegoś i to jest świetnie zaakcentowane w tej produkcji, bowiem wszystkie osoby, które pojawiają się na drodze tej naszej protagonistki, one też dają coś od siebie i później, na sam koniec, o czym opowiem trochę w sekcji spoilerowej, to zaczyna układać się w całość. To łączy się, to nie jest jak u Lyncha, do którego ta produkcja jest porównywana, że jest niby kreska lynchowska. Okej, jest kreska lynchowska, ale u Lyncha w, na przykład w Mulholland Drive mamy mgliście i trzeba sobie samemu wszystko poukładać. Tutaj raczej twórcy nam wszystko tłumaczą, nie ma zbyt wielu niedopowiedzeń, a nawet jeżeli te niedopowiedzenia się pojawiają, to albo wynikają z tego, że coś nam po drodze umknęło, no bo jednak jest mgliście. Tak jak wcześniej wspomniałam, tych rzeczy może nam troszeczkę tutaj uciec i to jest jak najbardziej normalne, albo te elementy nie wpływają aż tak bardzo znacząco na ogólny rozwój fabuły, na ogólne zakończenie. Zakończenie, które, no właśnie, bo ten serial powstał z założenia jako exclusive series, czyli serial ekskluzywny, przekładając dosłownie, a więc przewidziany był z założenia na jeden sezon, a powstał na podstawie powieści i doczytałam, że wykorzystano zaledwie sześćdziesiąt sześć stron tej powieści. No i tu pojawia się mój główny problem z tą produkcją, bo jeżeli chodzi o same kwestie techniczne, o to, jak to jest przedstawione wizualnie, jest świetnie, o tym powiem za chwilę, ale sceny są trochę przeciągnięte. Wydaje mi się, że w tych ośmiu odcinkach nie dzieje się aż tak bardzo dużo. Mamy mnóstwo Fantastycznych, turpistycznych kadrów, ale niewiele z nich wynika. Dopiero tak od połowy sezonu ta akcja się zagęszcza, przyspiesza i nagle jesteśmy bombardowani tymi informacjami, które pozwalają nam rozwikłać tę zagadkę, dowiedzieć się, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Ale ogólnie wydaje mi się, że można było tę fabułę pociągnąć troszeczkę dalej i wyjaśnić więcej elementów w związku z tym, kim jest Lisa, skąd ona się wzięła i co w niej jest takiego mrocznego, bo jest w niej coś mrocznego. Więc wydaje mi się, że te sceny mogły być troszeczkę bardziej skondensowane, no bo jednak można poczuć się znużonym po upływie tam kilkunastu minut w danym odcinku, bo te sceny są jednak powtarzalne, no ale ta pętla, o której można mówić w przypadku tej produkcji, ona też odgrywa tutaj szczególną rolę, bo te sceny się powtarzają, one się nasilają w tym kontekście, że klątwa rzucona na Lou Burke'a działa coraz mocniej, ale jednak mamy nadal te same sceny z wymiotowaniem kotami i tak dalej. No i właśnie, chciałabym opowiedzieć trochę o kwestiach technicznych, bo one odgrywają tutaj istotną rolę, bo raz, że dzięki temu wybrzmiewa ta rola Rosy Salazar, a dwa, że czujemy się faktycznie trochę jak u Lyncha, trochę zawieszeni właśnie w tym szamanistycznym świecie, jak właśnie Lisa Nova po tym, na co się decyduje, ona jest między tym światem widzialnym i spirytualnym, tak samo widz czuje się zawieszony między światami i odbiera te bodźce, więc może dawkujcie sobie ten serial, a nie oglądajcie go na raz tak jak ja, bo wpływa na postrzeganie rzeczywistości. W każdym razie mamy tutaj bardzo dużo najazdów na twarze, zbliżeń. Właśnie Rosa Salazar dużo tutaj gra grymasem, gniewem, bólem, no bo jednak wymiotuje kotami, więc tego bólu u niej się sporo pojawia. Ten ból też jest metaforyczny, wywołany doświadczeniami, wywołany jej przeszłością, ale właśnie tutaj dużo robi to, jak ona jest zaprezentowana, jak ona wciela się w tę rolę. No i dużo też robi to, jak kamera ją prezentuje, trochę od dołu, czasami od góry, więc ta perspektywa cały czas się zmienia i to pokazuje, jak ona jest zawieszona między tymi światami. Dodatkowo działają też takie elementy jak nagle zalewające ekran czerwone światło, które pokazuje elementy ostrzegawcze, pokazuje nam, że zadzieje się coś złego, że dochodzi do przemiany w głowie Lisy, albo krótkie migawki, które pokazują, że ona postrzega ten świat spirytualny, ona widzi te duchy, te duchy, które być może chcą jej zrobić krzywdę i które przebijają się także przez nią, na przykład w ujęciach, gdy mamy przebitki z momentów, gdy nagrywała ten film. Wydaje mi się również, że ten serial czerpie ze starych produkcji, ze starych horrorów, pod względem tego, że dużo działa klimatem i właśnie ten klimat tutaj jest wyciągnięty na powierzchnię. Na przykład mamy kadry praktycznie całe zalane czernią i tylko Lisa jest rozjaśniona, jest jednym punktem na ekranie i reszta to czerń, to pustka, która ją pochłania.
Albo którą ona decyduje się zbadać, bo wkracza na te nieznane tereny, nieznany grunt, wypływa właściwie na nieznane wody, bo pije do sceny, gdy ona schodzi pod podłogę przez drzwi, które przypominają drzwi na statku piratów. Więc to, jak ten serial wygląda w połączeniu z tym, jak gra Rosa Salazar, sprawia, że Nowy Smak Wiśni to naprawdę dobra produkcja. Produkcja, którą trzeba przetrawić, tak samo jak Lisa trawi niektóre treści, które serwuje jej Boro, ale to serial, który wymaga od nas całkowitej uwagi. Serial, który bombarduje nas obscenicznymi scenami, dekapitacją, odrywaniem kończyn, ale to nie jest tak jak w teksańskiej masakrze piłą mechaniczną, że to jest najważniejsze. Nie, to jest jeden z elementów, to jest element, który wpływa na tę kreację świata, w którym znajduje się Lisa Nova. Wszędzie dookoła niej czyha jakiś drapieżnik, a ona jest tą ofiarą, a przynajmniej tak wydaje się na samym początku tej produkcji, więc to raczej z tego wynika. No i właśnie z tego, że Boro towarzyszy armia zombiaków, armia zombiaków, która ufa jej po prostu, bo oni są zombiakami, więc wykonują wszystkie jej rozkazy o tak po prostu. Więc tych brzydkich, brutalnych, obscenicznych scen jest tutaj całkiem sporo, ale one nie są przytłaczające. One pojawiają się co jakiś czas, standardowo w każdym odcinku. Nie ma odcinka bez tych obscenicznych, brutalnych scen, ale nie są takimi scenami, które odrzucą nas od tej produkcji, jeżeli już wkręcimy się w ten klimat. No ale chciałabym też porozmawiać trochę o zakończeniu, o wydarzeniach, które doprowadziły do tego zakończenia, więc w tej sekcji pojawią się spoilery. Jak jeszcze nie oglądałaś albo nie oglądałeś tej produkcji, proszę przewiń dalej, bo nie chcę nikomu psuć zabawy. No więc tak pod koniec sezonu dowiadujemy się, że Boro to tak naprawdę mężczyzna, który skacze sobie między ciałami i dawno, dawno temu, te tysiąc lat temu, był mężczyzną w Ameryce Południowej i poznał jaguara, a raczej jaguarzycę, i on był takim Jamesem Deanem, żeby pokazać, że był przystojny i od razu wdał się w pewne relacje z tą jaguarzycą i od słowa do słowa okazało się, że ją wyrolował, zdradził i zaczął od tego momentu przeskakiwać między ciałami i właśnie tak robi Boro i w ten sposób wskoczył, wskoczyła w ciało Jennifer. No i właśnie tutaj sprawa się trochę komplikuje, no bo on, ona jedynie wynajmuje dane ciało i upatrzył, upatrzyła sobie Lisę, bo jest silną jednostką, bo ma trochę zwichrowaną, albo raczej bardzo zwichrowaną osobowość, więc jest idealnym obiektem, żeby wskoczyć w jej ciało, żeby je przejąć, żeby się naładować. No i właśnie stąd pojawiają się te kocięta. Kocięta, których krwią karmi się Boro, ale to nie jest taka prosta sprawa, bo te kocięta to żal, to ból, to to wszystko, co przeżyła Lisa Nova, to to wszystko, co tłumi w sobie, co dusi w sobie, co zyskuje ujście dopiero pod wpływem czarnej magii. No bo z nią jest troszeczkę coś nie tak, nie do końca wiemy, skąd ona się wzięła, kim jest i czy tak do końca jest człowiekiem, No bo właśnie pojawia się ta istota, która może być jej matką. W każdym razie, jeżeli chodzi o te kocięta, to Boro pije krew, ale pije też ten żal, karmi się żalem, bólem i to jest tutaj jak najbardziej przerażające. To już jest ten wyższy poziom czarnej magii, który objawia nam się na ekranie. I też przez te narodziny kotów pokazane jest, że Boro stopniowo przejmuje kontrolę nad Lisą, nad jej emocjami i nad jej kobiecą częścią, bo nie chodzi jedynie o wymiotowanie kotami, ale jest jedna scena, w której ona faktycznie rodzi tego kota i tutaj sprawy idą znacznie dalej. Dociera do Lisy, że Boro to tak naprawdę taki sam człowiek, taka sama istota jak Lou Burke. Też chce ją wykorzystać, też traktuje ją jako słabą jednostkę, którą można pokierować tak, jak się dokładnie chce. No ale właśnie Lisa widzi różne dziwne istoty, no bo jest na granicy tych światów i widzi przynajmniej trzy duchy. Jeden to ta istota, która próbuje w pewnym momencie ją dotknąć i która wydaje te bardzo dziwne, kosmiczne dźwięki. Druga istota to ta istota bez twarzy i trzecia jeszcze ta taka szamańska postać, która przebija się przez Lisę, między innymi w scenie, gdy jest pokazane, jak nagrywała Mary w filmie Oko Lucy. No i teoretycznie to jest matka. Matka Lisy, nie wiadomo kim była, co się z nią stało, podobno ją porzuciła, ale nie wiemy tak do końca, czy te trzy istoty to ta sama postać, ta sama matka Lisy, czy inne, które przebijają się do jej świadomości właśnie z tego świata spirytualnego. To nie jest aż takie jasne, czy jaguarzyca to jej matka, czy właśnie też wędruje między światami i rzeczywistościami. To mogłoby zostać dopowiedziane w drugim sezonie, który nie wiadomo, czy powstanie i być może jest dopowiedziane w książce, ja tego nie wiem, książki niestety nie czytałam. No i też wspomniałam wcześniej, że postaci, które pojawiają się na drodze Lisy, one też mają szczególną rolę do odegrania. Między innymi piję tutaj do Roya, którego Lisa darzy ciekawym uczuciem, ma z nim dość burzliwą relację, bardzo płomienną i dlatego dzięki niemu, dzięki jego ofierze właściwie, ona jest w stanie znaleźć w sobie te pokłady siły, mocy. To samo wybrzmiewa przez postać Coda, ale na jego przykładzie jest to troszkę słabsze, no bo to uczucie już wygasło. Więc każda ta postać pojawia się po coś i każda ofiara też odzwierciedla to, co Lisa musi oddać, żeby ta moc się w niej obudziła. Także dla mnie serial Nowy Smak Wiśni to była wielka przygoda, bardzo dziwna przygoda, przygoda, o której potem się trochę jeszcze myśli, którą się rozkminia i którą chciałoby się kontynuować, bo jednak tych zagadek do wyjaśnienia pozostało tutaj całkiem sporo, tych tajemnic, tych sekretów i tego, kim w ogóle jest Lisa Nova. Lisa Nova, która w ogóle, jak o niej się mówi, to jest wokół niej taka tajemnicza aura, coś dziwnego rozbrzmiewa i ten klimat w połączeniu z tym, jak gra Rosa Salazar, jak ten serial jest kręcony, to naprawdę wpływa pozytywnie na odbiór tej produkcji. Produkcji, która nie jest idealna, która jest momentami przeciągnięta, która jest pogmatwana, która zdecydowanie nie przypadnie do gustu osobom, które szukają łatwej, szybkiej rozrywki, ale jak już wkręcicie się w ten klimat, to wydaje mi się, że Zostaniecie z Lisą do samego końca i będziecie chcieli więcej i więcej, więc ja z czystym sumieniem mogę polecić serial Nowy Smak Wiśni, ale z taką gwiazdką, bo jednak to produkcja niezwykle specyficzna, którą da się opisać po prostu jako dziwną. Dziwna produkcja, która zostawia mnóstwo niedomówień, niedopowiedzeń, ale w bardzo intrygujący sposób ujmuje temat szamanizmu. I to by było już wszystko ode mnie. Jeżeli już oglądałaś albo oglądałeś serial Nowy Smak Wiśni, który można oglądać na Netflixie, no to ja zapraszam do sekcji komentarzy, podzielcie się swoją opinią na jego temat, a ja standardowo będę wdzięczna za łapki w górę i subskrypcję kanału. Dzięki!